Dzień dobry, kochani moi, witam Was w kolejnym vlogu. <laughs> Widokiem martwej natury, dosłownie martwej. Zobaczcie, jak skończyły kwiatki. No na zimę babcia mówi, że tutaj odbiją wiosną, żeby ich nie wywalać, więc je tylko odstawię gdzieś w zaciszne miejsce. Samochody się rozjechały teraz. No, jak szalone. A tutaj magnolia, którą wiatr tak wytrząsł, że straciła liście, ale zobaczcie, że ma nowe takie... Co to są? Pączki takie, no i niewykluczone, bo rok temu w grudniu miała przecież kwitnienie. <laughs> Także po niej się wszystkiego można, słuchajcie, spodziewać, że ona zakwitnie jeszcze nam. Zobaczymy, zobaczymy. Tu jest Maksio. Dzień dobry. Kwiatuszka masz? A dla kogo?
No to mamy.
Dziękuję, buziak. Dziękuję za kwiatuszka. Idziemy zobaczyć, co urobi. Ale się samochody rozjechały, no. Jak na złość. Zostaw tego kamyczka, brudne są. I te właśnie otoczaki białe strasznie się zrobiły zielone. Patrzcie, jak na złość. Wiaterek dzisiaj taki, wiecie, umiarkowany. Łba nie urywa, ale trochę wieje. Tak sobie jest, bym powiedziała. Nawet. Założyłam aż taki <laughs> kożuch, bo już ostatnio go wyjęłam i tak zostało. I tak idziemy, zobaczcie, co tam słychać. Co tam U zrobił. I chodź, zobaczymy, co U zrobił. Te krety. W tamtym roku, pamiętacie vlogi z tamtego roku? Też tak listopad, grudzień, jak krety ryły. Mam właśnie na vlogach udokumentowane, jak bardzo krety zryły podwórko. W połowie grudnia to było. I teraz to samo jest, że te krety po prostu głupieją. Ja taki dzisiaj człowiek no make-up, jakiś Eskimos, jakby było minus 30, ale jest naprawdę wietrznie, więc założyłam wręcz kaptur na głowę. I idziemy trochę pochodzić, powdychać świeżego powietrza, napawać się to pogodą. W weekend trochę zaplanowanej pracy. Trzeba posprzątać na podwórku. Wiecie, to są tak naprawdę jeszcze cały czas takie pobudowowe rzeczy do zrobienia. Mimo wszystko. To się mówi 5-6 lat, ale cały czas jest coś do zrobienia. Jakieś resztki drzewa i tak dalej. No, cały czas jest coś do zrobienia po prostu. Nie wiem, może jeszcze 5 lat i będzie tak, jak powinno być. Czysto, wykończone wszystko i tak dalej. No nie jest to łatwy temat. Kto się buduje, kto w ogóle coś wykańcza i remontuje, to wie. No ale tak, weekend zapowiada się ładny, 16-15 stopni, więc ciepło. Także mam nadzieję, że tak będzie. Tam na mnie czeka już Maksio. Patrzy się, gdzie ja jestem, poszedł z babcią, więc idę, zobaczę, co urobi. Przechodzę obok U.
Hej U.
Dzień dobry, cześć.
Trochę tutaj praca wre, ale tu jest dużo, już więcej niż ostatnio Wam pokazywałam. Dużo wyżej. Dla Was to tylko 2 dni różnicy między tymi vlogami, czy tam jeden, nie wiem jeszcze jak to będę wstawiać, a tutaj już się dużo zrobiło. Tu będzie już kryte to już jest poziom do krycia?
Nie.
Nie?
To już tu jeszcze na tym etapie zakończone. Dach to będzie szedł tu, wysoko.
No wiem, ale to już jest tak.
Tu już nic nie będę robił.
A tutaj jest jakby już
Za chwilę już się robię małe.
drzwi. Zaraz będą. I idzie już ostatnie, ile tam jeszcze? 3 poziomy? 4?
4 poziomy i później już będzie szedł taki skosik.
4 i skosik. Nie pokazuję tego, zostawię to na koniec. Pokazuję na razie ziemię. <laughs> No, dobra, to sobie pracuj. A ja idę w poszukiwaniu mojego dziecka. Ja sobie zbrudziłam buta. Fuj, nie wiem czym. <laughs> Ale idę właśnie, bo gdzieś poszedł z babcią, uciekł. Dajcie znać, jak tam wasze przygotowania do Wszystkich Świętych. Słyszeliście, jak zdrożały wiązanki. W ogóle takie te wszystkie rzeczy na Wszystkich Świętych. Podobno tragedia. Kto to takie <laughs> krzyczy i woła Agę? Miałam się już do was nie odzywać, a jeszcze się do was odzywam. Nie wchuj, bo to jest mokre.
Karbeńku, to mokre. Mokre jest Nikoło.
Fuj. Fuj, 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 fuj. Co to za ta czapka?
Aga. No zsunęło mu się na te, na oczka.
Babcia, ty już byłaś we vlogu kiedyś?
Gdzie?
We vlogu kiedyś na odcinku byłaś chyba u Agi, nie?
No chyba tak.
<laughs> Chyba tak, chyba już cię widzieli, teraz cię tylko słyszą. Baba nie podniesie cię, bo ty nie idziesz tutaj, bo to jest brudno. Taras się robi na zimę nieładny.
Idziemy na słoneczko.
Zobacz, mokro, brzydko. Idziemy popatrzeć, co urobi i też idziemy zaraz do domu, ponieważ co? Nie jest tak ciepło, żeby już chodzić całe dnie. Przyjdzie kiedyś czas, będzie znowu wiosna, to będziemy siedzieć na dworzu dłużej. I co wtedy kupimy? Powiedz wszystkim. Nie choinkę. Trampo? Trampolinę. Nie, tutaj nie. Brudno, brudno. Aga przyszła. Aga wyszła do ciebie, wołałeś ją. O, Aga cię woła. Wzywam. Bo poszliśmy z Maxem na taki mikroplac zabaw. Tutaj za takim jakby domem. To nie jest remiza, tylko to jest taki dom, wiecie, który można wypożyczać na różne okazje. I poszliśmy z Maxiem na huśtawki jeszcze na chwilę, ale wieje tak mocno, że już zmykamy szybko do domu. Chyba nawet słyszycie, nie wiem jak to się nagra, ale wieje mocno, naprawdę mocno. Tutaj jest taki wygwizdów porządny i jest bardzo zimno. Idziemy do domku i stamtąd pokażemy wam nowe ozdoby. Maksiu, pokażemy im bombki nowe? Co?
Nie? A gdzie ty mi uciekasz? Zobaczcie, to nawet jest taki stół drewniany z ławkami, gdzie można sobie pobiesiadować troszeczkę. Tylko na zasadzie pewnie kto pierwszy, ten lepszy, bo to jest takie otwarte. Nie jest tutaj nigdzie, wiecie, zamknięty teren. Jest jakoś tak na kłódkę. Więc kto pierwszy, jak tam, wiecie, jak się ludzie umówią, zbiorą, to sobie można tutaj posiedzieć kulturalnie.
Mama, usiądź.
Usiąść mam. Naprzeciwko ciebie zapewne. Jakie tu serduszka powypalane. Ale rabka. Cześć. <laughs> Idziemy do domu, bo zimno. Pokażemy im gąbki. Bombki. No i ucieka. Dobra, teraz już chyba naprawdę odezwiemy się w domu, ale już teraz nie obiecuję, że na 100%. Takie, czekaj, tutaj. <laughs> Cześć kochani, jesteśmy już na górze. Tu jeszcze jakieś, zobacz. Wypasione. Czekaj, czekaj, czekaj. O, wow, wow, wow. <laughs> Przyszliśmy na górę, żeby pokazać Wam te ozdoby, które już mamy. Będę Wam na bieżąco pokazywać. Poczekaj, synu, na razie nie. Na razie nie. To nie.
Papa
Ale to zaraz, najpierw to pokazujemy. Masz, pokaż to. Musisz to położyć, będzie wygodniej widzieć. Lampki choinkowe 500 LED w kolorze takim ciepłego światła. I moi kochani, one są na takim silikonowym sznurku z programatorem.
Olam. Jest mi?
Nie rusz, nie ciągnij. Ja chcę tylko, nie świecą. <laughs> Nie świecą, kochani. Ja chcę tylko pokazać Wam, że są na takim silikonowym, transparentnym, że tak powiem, sznurku. Dosyć, żeby go nie było widać na tej choince i myślę, że to będzie najlepszy wybór, bo białe są chyba za bardzo białe.
Papa
A to już widzieli. To już widzieli. To już widzieliście. Dla tych, którzy nie widzieli natomiast, są to laski z Action. Matko.
Tak.
Tak, takie różne laski kupowaliśmy, ale to już Wam pokazywałam kiedyś.
What tak wow.
Wow, w innym vlogu <laughs> Wam pokazywałam. Fajne. Co tam jeszcze wygrzebiesz?
Takie.
Takie. Taką jeszcze wygrzebałeś, okej. Taki update, słuchajcie, jakbyście zapomnieli, że mamy takie laski. O tak, jeszcze jedna taka biała. Tak jest. No one będą się świetnie prezentować w tej choince. To jest dla Maksia. A to już widzieli, wiesz? Pokazywałam już. O nie. Tego nie pokazujemy, bo to jest tajemnica. Dobra, także takie laski.
Baba dynko.
I jeszcze jedną kategorię mamy. Czyli bombki. I zaraz Wam pokażę, tylko muszę się inaczej ustawić. Mogę jeszcze prosić tylko Ci o troszeczkę ciszy? Dziękuję. <laughs> Takie bombki. Stwierdziłam, że będą się fajnie prezentować na tej choince. Znalazłam je na Allegro. One są od takiego producenta Keystore Merry Christmas. I powiem Wam, że szukałam takich bombek ogólnie białych, czerwonych, ze srebrnymi tymi zawieszkami. Nie wszystkie są tutaj ładne, bo na przykład te są takie bardzo, bardzo zwyczajne, ale te zdobione, zobaczcie, ładnie się prezentują i będą się ładnie z daleka na tej choineczce prezentować. Mamy tutaj takie z brokatem. O, i nie wiem, czy wszystkich użyję. Nie są takie, jak bym tego pragnęła. Natomiast nie są też jakieś złe. Myślę, że będą fajnie wyglądać na choince. To znaczy, wiecie, no wiedziałam, co zamawiałam mniej więcej. Ale, gdzieś tu był jeszcze jeden wzór chyba. Nie są one jakieś takie powalające. Natomiast mogą być. Ja w tym roku muszę jeszcze postawić na choinkę typowo plastikową. Chociaż choinka, wiecie, jak wygląda już, <laughs> wiecie. I zdałoby się na nią położyć po prostu wszystko, tylko co najlepsze, co najbardziej <laughs> luksusowe i eleganckie, bo taka sama w sobie jest. Natomiast te bombki będą naprawdę ładnie wyglądać na tej choince. Sami się przekonacie. Ja już o to zadbam. Gdy szukałam więcej od tego producenta rzeczy, bo ten sprzedawca miał po jednej sztuce, po dwie, ale tutaj akurat tego były po jednej i innych rzeczy naprawdę były takie pojedyncze sztuki. Jak widzicie też po opakowaniu, to przeszło kawał drogi. Więc powiem Wam tylko tak. Na Amazonie ozdoby z tego sklepu czy od tego producenta są
To jest. Szepty to jest.
bardzo drogie.
Szepty jest.
Tak. <laughs> Były nawet po 90 zł takie paczki, a ja za nią zapłaciłam chyba 30, coś takiego.
Tak, to jest.
Więc myślę, że summa summarum będzie się to wszystko fajnie, fajnie prezentować. Zobaczymy w akcji. Ciężko ocenić tak sucho, wiedząc, że wiecie, wiemy, że to jest plastik, nam od razu się wydaje, że to jest jakiś straszny badziew i tak dalej, ale uwierzcie, że mam na to już plan. I jeszcze jedną rzecz mam od tej samej osoby. Valerie Madeline. I tutaj tak samo ten producent,
Czekaj, bardziej ja to.
poczekaj, ten producent też ma dosyć drogie te ozdoby i też ciężko jest to znaleźć raczej na Amazonie.
Czekaj, mami, te bardziej mam. Mami, te bardziej. Tutaj te bardziej.
Zaraz, kochanie, raczej na Amazonie. Zaraz to otworzę, bo tego jeszcze nie otwierałam i Wam i sobie sama zobaczę wręcz, jak to się prezentuje. Ale widzę, że co najważniejsze, te bombki czerwone są z wykończeniami srebrnymi, bo po prostu szalenie ciężko znaleźć czerwone bombki z wykończeniami srebrnymi. O, i do Was pytanie. Jeżeli takie wiecie, gdzie są, no to piszcie koniecznie. Piszcie, lecę, jadę po te bombki, bo potrzebuję właśnie ze srebrnymi tymi dzybelkami, wieszeczkami, bo wszędzie są złote i jest strasznie, strasznie ciężko znaleźć czerwone. Także już otwieram je dla Was.
Tu mamy z kolei coś takiego, czyli maleńkie bombki. To nie jest obdarte czy uszkodzone, tylko wszystko, wiecie, teraz jest w brokacie. Maleńkie bombki czerwone, bardzo ładne swoją drogą i białe z brokacikiem. To wszystko naprawdę będzie fajnie, fajnie wyglądało. Jak widzicie po kolorystyce, no to już przejrzeliście temat, że to będzie choinka w takich właśnie kolorach. Uważam, że będzie to naprawdę wszystko pięknie wyglądało. Trzeba tylko to dobrze wszystko pozawieszać i super, super będzie wyglądać. Natomiast ja mam przecież jeszcze ozdoby z zeszłego roku, również srebrne, białe, czerwone, więc to nie będą tylko te. Czy ja je wykorzystam w jakiejś tam części, czy wszystkie, no to się dowiemy, tak, w trakcie. Natomiast wiecie, to są po prostu ozdoby. Niuniu, nie grzeb już, bo nasypiesz brokatu. Ozdoby, które mogą się przydać, niekoniecznie muszą. O, tak się prezentują te czerwone. Te czerwone mi się tak podobają, te właśnie takie baryłkowate, piękne są. Myślę, że będą fajnie... No dobra, wysyp sobie. Fajnie wyglądać. A, do tych jeszcze były dodane takie zielone haczyki. Do tych, choć mają już srebrne sznureczki. Srebrne sznureczki zdecydowanie wygrywają. Lub srebrne haczyki, bo te zielone to są tragedy. Muszę Was przetrzeć. Chyba jest w ogóle much better, bo moje dziecko mi telefon wymorusało przed tym, jak zaczęłam nagrywać. Co chwilę to przecieram. Mam takie ochronne szkło tutaj, a on co chwilę, wiecie, bierze mi tymi łapkami i cuduje. <laughs> Nasypał. Co ty zrobiłeś za stosik?
Domek.
Domek. Podwyższymy. Co to za stosik tych pięknych ozdób? Co? Chorobcia. Tak, także...
Ten domek zrobiłem.
Oj, tego to nie kłaść na tym wszystkim. Także tak się będzie prezentować. Zobaczcie, nasza choinka. Taka kubka. <laughs> Taka pupka.
Taka pupka jest.
Pupka jest. Pupka bombek i ozdób, tak? Kolory totalnie świąteczne. Myślę, że w akcji wszystko będzie fajnie wyglądać. No i te ciepłe światełka również jak najbardziej na plus.
Idziemy.
A tego nie zobaczymy. Oddaj mamie, bo to jest ostre. Dziękuję. To są ostre haczyki. Można skaleczyć palca. Albo wsadzić sobie pod paznokieć i wtedy mega boli, mówię Ci. Także tak, żegnamy się z Wami już z Maksiem, tym świątecznym, optymistycznym akcentem. Wiem, że jesteście takimi samymi wariatkami, wariatami na punkcie świąt i tego przepięknego okresu. O nie!
Piękne, kochanie, ale ci nie dam, bo ty za bardzo klikasz. Także wiem, że jesteście takimi samymi świrami i świrkami
Popkę lubiłem.
na punkcie tego okresu jak ja, więc Wam pokazuję już po prostu. A jak kogoś to nie interesuje, no to do widzenia, przecież nie musicie tego oglądać, nie? No właśnie. Więc osoby, które chcą oglądać i już się nakręcać ze mną zawsze mogą. Zawsze mogą w tym temacie się nakręcać, a osoby, których to nie obchodzi, to mam na kanale mnóstwo innych filmików, możecie oglądać śmiało, na przykład Mierzymy, całkiem niedawno dodane, więc możecie sobie wchodzić, oglądać, kochani.
Pamiętaj, popkę motora.
Nie musicie... Nie rus! Nie musicie oglądać świątecznych tematów, tak. Żegnamy się z Wami i zapraszamy Was oczywiście na jutrzejszy filmik. Trzymajcie się, kochani. Pa!
Papa.
Pożegnasz się? Ja Ci tu pokażę, a nóżki nie poprawiłeś. <laughs> Teraz poprawiasz? Pa, pa!
Papa.
Całuski jakieś? A jakieś porządne całuski? Jeszcze bardziej całuskowate? <laughs> Do jutra.